Siemanko, jestem Pan Lodu i dziś widzimy się w Minecrafcie 1.16.1, tak dla pewności to nie jest 1.16.100, 1.16.1. Dziś pokażę wam jakby <laughs> mój tekstur pack, bo on jest piękny. Znaczy, jak nie podobają wam się tekstur packi z mniejszą ilością szczegółów, to może nie oglądajcie, ale w sumie to jest na różnych rzeczach dużo szczegółów. Oczywiście to musi się długo otwierać, albo nie. Po pierwsze, świnka. Od razu przełączam. Ogólnie to gram na telefonie, jakbyście nie zauważyli, ale raczej każdy zauważył. Świnko, świnko, powiedz przeciw, to jest najsłodsze na świecie. Ty, świnko, tak, zobaczcie. Jaka słodycz, no. Czyż ta świnka nie jest piękniejsza? No, pogłaszczę ją. No. Słodko. Dobrze, kolejna zmiana. Można bić villagerów, bo golem się nie przeszkadza. A tak na serio nie można. Nie będę pokazywał narzędzi, bo to nudne. Pajęczyna. Pajęczyna troszkę bardziej zakręcona. Tutaj slimy mają troszeczkę inny kolorek, odcień nawet. Dobra. I czekamy. I patrzymy się na stół rzemieślniczy, czyli crafting table. Tak on wygląda. W ogóle w 2 dni, parę godzin grania zdobyłem diaksy, wiecie? Kumacie? No może przez dzień grania. Dobra. Dzięki. Piszcie na zdrowie w komentarzu, widzowie. Typ dynia z wyciętymi i oświeconymi, a dynia z nieoświeconymi wygląda tak samo jak zwykła dynia, czyli po prostu taka, bez tych, no, otworów. Idziemy teraz zobaczyć kolejnego wielkiego słodziaka, czyli Creeperunia. Creeperunia, runia. Zobaczcie, jaki to słodki creeper. Mam nawet dzwoneczek. A tak wybuchnie. W sumie nigdy tego nie... Gdzie flint and steel? Zapalniczka. Ciszej tam na tym Facebooku. Dobra. No to uciekaj, creeperze. Uciekaj, bo chcę cię podpalić.
I bum! I normalnie wybuch oczywiście. O, bedrock tak wygląda. Zwykła ziemia. Tak. Więc rudzielc, rud. To grzybnia, to grzybnia. Jak wie. Sorry, że tak biję na tym odcinku villagerów. Co jeszcze? A, zombiaczki. No dobrze. Ogólnie to może podlinkuję wam to. A nie jestem pewien. Ogólnie ciągle konkurs trwa o zagranie ze mną w dowolną grę. Ale w Minecraft musi być 1.16.1 beta, no wiecie, ta sama wersja, która była na początku odcinka. Jak mam beta, no. I musicie być zalogowani oczywiście. No. Ogólnie musicie też napisać biorę udział i być albo w moim klubie Brawl Stars, albo w grupie na Discordzie. Cześć owieczko! Cześć owieczko! Cześć owieczko! Musicie oglądać dwie części o kurde, a dokładniej o kurde dwa już bardziej ten odcinek, żeby się dowiedzieć, o co chodzi w konkursie. Dobrze. Przejdźmy do rud. Więc to jest, zgadnijcie co. Możecie też zgadywać, jakie są tu. W ogóle owca! Mam nadzieję, że ją widzieliście. Więc żelazo, złoto, nie zgadujecie i tak, bo nie daję wam, to są diamenty. To jest, uwaga, uwaga, lazuryt dla żuli. Sam to wymyśliłam, choć dowiedziałam się, że ktoś też tego używa. To jest, no, węgiel, redstone. Jak się w niego bije, to chyba zawsze tak było. No i perełeczka nederowa, ruda neder, dere. Chwila. Jak to? Ruda nederowego kwarcu, tak. Slime mają inny odcinek, powtarzam. No. Drabina, drabina. Nie wiem, czy na plus, czy na minus, ale jest spoko. O, w ogóle szkło. Tutaj jasno-niebieskie szkło. Zaraz wam pokażę aplikację, polecę wam ją. Ale no. Żebyście mogli mieć takie. Tutaj tak to wygląda, te deseczki zwykłe. Desek wam nie będę pokazywał, bo mi się nie chce. Więc zwykłe szkło, jest niebieskie szkło. A w ogóle narzędzia wam tak na szybko pokażę. Tutaj macie już siekier. Tutaj miecze widzicie. Tutaj kilofy. Tutaj łopaty możecie sobie zatrzymywać. Tutaj, no wiecie. Nederytowe są kompletnie niezmienione, bo wiecie. No.
Twórzmy sobie mapę lokalizacji. Tak wygląda nasz piękny świat. Idziemy. Chcę iść w tą stronę. No i idziemy, idziemy. Patrząc się tylko na mapę, idziemy. No i mam nadzieję, że dojdę do celu, a nie zbaczam z trasy. No i jesteśmy. Ej, czy ja wchodzę? Weszłem w to! <laughs> Znaczy w mapie. Tylko może złapię do drugiej ręki tą mapkę. Dobra. Macie coś tu mapkę pokazaną. O nie, panie szkielecie. Muszę pana zabić. Nie. I pigliny zombie nie są zmienione z powodu jakiegoś tam. Więc teraz postawmy. W ogóle skliruję sobie EQ. Choć mogłem użyć komendy. No i dobra. Teraz zobaczymy moby, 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 moby. Mogłem to przygotować przed odcinkiem, ale dobra. Bierzemy sobie zombie. Bierzemy sobie creepera. Szkieleta oczywiście. Szkielet. Jeszcze zobaczymy sobie niektóre moby, bo nie jestem pewien. Bierz szkielet. Tułacza jeszcze. Tułacz. Mamy tu tułacza. I najpierw respimy creepera. W sumie to już go już widzieli. No. Creeper tak wygląda. Teraz. Tu mam shifta, dobra. Zombie. Zrespił się z hełmem. Taki o. Taki piękny. Zombiaczek. Uciekaj palce. Szkielet wygląda tak. Teraz to jest straszne. <laughs> Teraz to jest straszne, śmieszne to. Mroczny szkielet. <gasps> Mroczny szkielet to mistrzostwo. Mistrzostwo świata, ciągle się kręcę na tym fotelu. Mroczny szkielet. Wow, mistrzostwo świata! Dostajesz kara. Dobra. No i tego shifta, dobra. Teraz koniec.
Nie koń szkielet wygląda tak samo. Tułacz. Nie, tułacz też tak samo wygląda. Zobaczcie, tułacz tak samo. Każdy chyba wie, jak wygląda tułacz. Dobra. No, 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 no. Dobrze, cicho bądźcie. I tak się to pracować nie da. Ciebie też nie da. Albo w sumie ty nie jesteś. I pułapki nad tymi mobami. Ej, zauważyliście, że są bardzo wysokie? Dobrze, a to nie jest moda. Znaczy, to nie jest modyfikacja. Łuk, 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 łuk. Nasz ziom łuk. Więc łuk wygląda tak. Można sobie tak oczywiście zrobić. No i no, no, napinam, napinam łuk, napinam, napinam łuk. No, no, no. No, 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 no. Strzelam w was, widzowie! <laughs> Dobrze, ciekawe, czy trafiłem. Już kolejnego widza, teraz kolejnego, o tu jest. Teraz kolejny. No i jeszcze tak naprzód. Uciekajcie wszyscy. Widzę. Nie da się pracować. Teraz sobie zróbmy komendą. W ogóle, jak chcecie, żeby powrócił Minecraft Ultra, to dajcie łapkę w górę. Teraz bierzemy szkło. Powracamy do nagrywania. Nie wiem, co to jest? Lampa z czerwonego kamienia. Nie kojarzę tego bloku. Mogę to odpalić w ogóle? No widzicie, różne rzeczy, ale to nie jest dokładne takie przegląd. TNT. O, to blok żelaza. No, no. Chciałem. A dobra, chcę to odpalić, więc żeby zobaczyć cały mod, musicie, znaczy całe po prostu, no. Dobrze, nie będziemy tego odpalać. Wszystko z tego, no, to wiecie, pobierać. Pięknie gram. Teraz.
Nie, dobra, nie da się grać. Wiecie, szafa grająca, można sobie włączyć quickstep, ale ja nie słyszę takich dźwięków. No i stół alchemii. Nie, alchemist, nie wiem. Zabiję cię. Dobra. Nie, czy ja zniszczyłam blok? Nie. Jak to wygląda? Czy taka szafka grająca? Nie, nie, nie. Zrobię tu tak. I tu szafa grająca. Na tym. No i piękny dom. To jest też taki jakiś dom poradnik. Nie no, tak. Jestem może jestem słabym budowniczym. W sumie. Pierwsza rundka. Więc wyjdźmy sobie na dwór, bo tak się kisi. No w sumie to był jakby no. Dobrze, niech koronawirus przeminie. Dobra. Ja sobie zrobię takie coś i wam powracam po cięciu i teraz pokazuję szkło. Jest takie podstawowe, tylko no to tak słabo wygląda, tak jak ściana. Może lepiej tak to będzie wyglądać. No to okropnie wygląda. O tak, zobaczcie, tu coś widać przez to coś ciekawszego. Dobrze. Tutaj właśnie miałem to w ekwipunku, żeby to wam pokazać. Dobrze. Tu jest białe szkło. Tu jest jasno-szare chyba. Białe szkło w ogóle jest piękne tutaj. Jasno-szare. Chyba ciemno-szare. Czarne. To jest chyba czarne szkło. Tu chyba brązowe szkło. No. Chyba tak. Czemu się tak śpieszę? Bo tak. To jest takie... Ja tak przecina komplet. Wygląda jak jakieś cegły. Chyba czerwone szkło. Tutaj mamy pomarańczowe szkło. Tutaj mamy żółte szkło. Tutaj mamy coś. Znaczy, no wiadomo co tu jest. Tutaj mamy sekret. Limonkowe szkło chyba. Tu mamy po prostu takie zielone, takie dziwne.
Tutaj mamy szkło takiego dziwnego koloru, zaraz wam powiem. Zapomniałem, jak on się nazywa w tych bar. Błękitny, to jest błękitny, to chyba błękitny właśnie. No i to jest mój ukochany barwniczek. Znaczy szkło takie do łazienki idealne. Dobra, takie jasno-niebieskie, tutaj ciemno-niebieskie szkło. Tutaj takie fioletowe szkło, tutaj karmazynowe chyba. Tutaj pomarańczowe, to? Tutaj żółte. Dobrze. Co wam jeszcze? Ostatnią rzecz wam może pokażę. Mianowicie żelazne kraty, blok gładki kamień, blok szlamu. Ale co ja wam mogę pokazać, widzowie? Wełnę? Dobrze, pokażę wam trzy wełny. Więc wełna pierwsza wygląda tak. Ładna, taka spoko. Druga tak, ładna, taka spoko. No i trzecia oczywiście ładna, taka spoko. Ładna, taka spoko, ładna, taka spoko. Przywita mnie dziś poko, ładna, taka spoko. Dobrze, co dziś ze mną jest? Więc czy pokazywałem stoły? Pokazywałem wam N? O, jakie to słodkie. Słodka mała świnka. Nie, ja adoptuję taką świnkę. Normalnie marchewkę biorę. Dobrze. No i chodźmy, chodźmy, świnko. Chodź tu za mną. O, tutaj ci zrobimy zagrodę. Taką na razie małą. Na razie taką małą. Widzowie, jak się wkurzacie na mnie, że robię małą zagrodę dla świnki, to sami zróbcie. Kiedy nagrywacie... Nie, nie, nie. Nie bój się mnie. Jestem twoim przyjacielem. Dobra? Jak myślicie, że mam małą, to sami spróbujcie, tak nagrywacie coś ważnego i chcecie świnkę z niczego brać do zagrody. Świnka, chodź. Kiedyś będziesz tatą. To jest Maciuś, będzie na kolejnym odcinku. Mam też przyjaciela konia. No więc nasza wesoła zagroda, co odcinek będzie się powiększać. Ta wesoła zagroda. Dobra. Ale ona nie lubi marchewek.
Że jeszcze jedną świnkę może tu mu damy. Świnka. No i bierzemy. Świerkowe drzwi tak wyglądają. No i jeszcze współlokatorka. No i to jest... Chwila. Powracam. Wracam po cięciu ze świnkami. Maciek! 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 Nie masz tego niku. Maciek. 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 Powinien być Maciek. Dobra. Edzia. Teraz ich nakarmimy. No i wiadomo, nie patrzymy się. No i mamy naszą małą świnkę. Piszcie imienia dla tej świnki w komentarzu. My ją nazywamy świnka, żeby nie umarła. Nie zniknęła nam tu. I uciekamy. Stąd oczywiście dla bezpieczeństwa zabieramy kowadło. Ale wiecie, to ma być piękna, wesoła zagroda. Trzeba jej dodać stylu. Siano. Więc muszę mieć siano. To musi być siano. Dobra, więc mamy tu sianko. Sianko takie. Nie, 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 nie. Jesteś nieodpowiedzialnym rodzicem. To ci powiem. Szybko mu dajemy marchewkę, bo inni uciekną. O, tutaj macie sianko. Więc macie tutaj sobie sianko. A tutaj No, idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. Stop! Stop! Ale żeby wam się dobrze ułożyło, żeby nie było wam niemiło, to zobaczcie. Będziecie parą. Nie patrzymy się, nie patrzymy. No i mamy małe dziecko. Wyjdźcie sobie w świat. Ja idę do świnek moich pięknych. Tutaj oczywiście. Dam takie zarośnięte, no i pa na razie. No i cześć!